Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu Hondy Civic. Do testu 10. generacji Hondy Civic, bowiem auto, przed którym stoję, to już właśnie 10. odsłona japońskiego bestsellera. W sumie to 10. odsłona i to po faceliftingu, które auto przeszło w zeszłym roku. Zmiany wizualne były kosmetyczne i jak mam być szczery, w ogóle ich nie zauważyłem, jak odebrałem auto z centrali. Dopiero jak odpalimy zdjęcia egzemplarza przed faceliftingiem i po, to widać drobne różnice w zderzaku czy światłach. W sumie to światła to ważna zmiana, bo od teraz każdy Civic ma LEDowe światła i to zarówno przednie, jak i tylne. Ale tak jak mówię, wizualnie zmiany są tak drobne, że w zasadzie obie odmiany, czyli ta przed i po faceliftingu, wyglądają tak samo świeżo. A to duży plus dla osób, które na przykład chcą kupić auto lekko używane. Zresztą najnowszy Civic jest jednym z tych aut, które wydają się nie starzeć, pewnie przez swój, no, dość kontrowersyjny wygląd. O ile przód jest w moim odczuciu świetny i większość też tak powie, tak tył, no jest dość kontrowersyjny. Nie dość, że jest mocno przekombinowany, to jeszcze może mieć dwie rury umiejscowione centralnie, co też jest dość dyskusyjne, zwłaszcza w aucie, które nie jest hot hatchem. W ogóle to testowany egzemplarz to odmiana Sport Plus, czyli taka najbardziej usportowiona, jedynie dostępna w tym momencie z silnikiem 1.5. Można łatwo ją poznać przez liczne dodatki, takie jak progi, dokładki, dodatkowy spoiler czy dyfuzor z podwójnymi rurami. No właśnie, a te rury w Civicu jeszcze z 2019 roku były opcją, to znaczy można było wybrać mocniejszy wariant 1.5 turbo bez centralnego wydechu, a w roczniku 2020 już tego nie ma, czyli wybierając poliftowego Civica 1.5 zawsze dostajemy centralny wydech. Dla odmiany 1.0 te rury są niedostępne. A to moim zdaniem trochę szkoda, że nie możemy zrezygnować z tych rur w odmianie 1.5, bo one zabierają nam nieco przestrzeni w bagażniku. Kufer z tymi rurami, czyli tak jak w testowanym egzemplarzu, ma pojemność 420 litrów. A gdyby tych rur nie było, to miałby pojemność 478 litrów. No nic, w sumie i tak te 420 litrów to bardzo dobry wynik. Oczywiście, jak widzieliście na początku, mamy dość ciekawy pomysł z roletą, która jest zwijana na bok, a druga jej część jest włożona do klapy. Pomysłowe. To, co mi się w bagażniku nie podobało, to takie delikatne podbicie, które powoduje, że po złożeniu tylnych oparć kufer nie ma idealnie płaskiej podłogi. A pod podłogą jest miejsce na zestaw naprawczy, trójkąt czy jakieś małe drobiazgi. W sumie to ten wkład można spokojnie wyjąć i mieć większy schowek pod podłogą. Z tyłu Civic oferuje naprawdę sporo miejsca. Ja bez problemu się mieszczę i mam jeszcze parę centymetrów wolnej przestrzeni zarówno na nogi, jak i na głowę. Szkoda tylko, że nasze jedyne udogodnienie to podłokietnik, a zabrakło nawiewów czy złącz USB. W dzisiejszych czasach, zwłaszcza złącza, się bardzo przydają.
Szkoda, że w dziesiątej generacji nie ma już Magic Seats, czyli podnoszonej tylnej kanapy, tak jak to było właśnie w poprzedniej, dziewiątej generacji Civica. W nowym się tego nie dało zrobić, bo bak paliwa został przeniesiony spod fotela kierowcy pod właśnie tylną kanapę. Ale to przyniosło benefit w postaci super niskiej pozycji z przodu. Poważnie, wsiadając do Civica można się poczuć jak w aucie sportowym, bo możemy siedzieć bardzo nisko. Do tego fotel ma całkiem niezłe trzymanie boczne i jest regulowany elektrycznie. Kolumna kierownicy jest regulowana manualnie. Również we wnętrzu zmiany są kosmetyczne, ale w moim odczuciu cholernie ważne, bo czuję się, jakby je zmieniono dzięki właśnie testom i licznym głosom od użytkowników. A ci bardzo często narzekali na przykład na brak manualnego ustawienia prędkości wentylatora czy dotykowe przyciski po boku ekranu dotykowego. I proszę, odmiana po faceliftingu dostała możliwość ustawienia manualnej prędkości wentylatora, czy ma fizyczne przyciski po bokach. Mamy też pokrętło do regulacji głośności. Brawo Honda. Poza tym system wciąż jest oparty o Androida 4.2.2 i działa. W internecie jest parę instrukcji, jak ludzie przerabiają ten system i instalują Google Maps czy Janosika i tak dalej. Ciekawe i w sumie przydatne. Sama deska rozdzielcza wygląda wciąż nowocześnie, chociaż na przykład nie podoba mi się kierownica, której materiał za bardzo się błyszczy i wygląda już staro. W sumie to materiały też mogły być minimalnie lepsze, ale są za to świetnie wykonane i spasowane. Jedynie muszę ponarzekać na plastik Piano Black koło skrzyni biegów, bo ten szybko łapie kurz i się mocno rysuje. Drugi ekran to cyfrowe zegary, które są bardzo proste i czytelne. Na dole zegarów jest komputer pokładowy z mnóstwem różnych widoków, a reszta to standardowo prędkościomierz, obrotomierz i wskazania temperatury oraz paliwa. Prosto i ładnie. Civic oferuje też sporo schowków i skrytek, gdzie największy to ten w podłokietniku oraz pod skrzynią biegów. Tak jest, pod spodem mamy sporą dziurę ze złączem USB, pod zapalniczkę czy HDMI. W sumie już to chyba kiedyś mówiłem, ale nie rozumiem, po co komuś HDMI w aucie, ale Honda taką opcję oferuje. Poza tym oczywiście są schowki w drzwiach czy przed pasażerem. Pora więc zajrzeć pod maskę. Jak już się domyślacie po tytule oraz po moim elaboracie o dwóch rurach umieszczonych centralnie, pod maską pracuje silnik 1.5 Turbo, 1.5 VTEC Turbo. Jest to w pełni benzynowa odmiana, bez żadnych miękkich hybryd, co jest chyba warte odnotowania w dzisiejszych czasach. Silnik generuje 182 konie oraz 220 albo 240 Nm. Albo, ponieważ z manualem mamy 240, a z automatem 220 Nm. Ja mam tu słabszą wersję z automatem, która jest skrzynią bezstopniową CVT. Napęd jest przenoszony na przednią oś, a od 0 do 100 Civic 1.5 powinien przyspieszać w 8,5 sekundy według producenta.
Jak widzieliście, ja zrobiłem 7,2 sekundy. Sekundę i 0,3 szybciej niż deklaruje producent. Mega czas. I to był wynik w pełni powtarzalny. Zrobiłem 6 prób i każda pokazała 7,2, 7,3 sekundy. No świetny wynik. Również powyżej stówy Civic nie puchnie i czas 100-200 to nieco ponad 22 sekundy, czyli jak na 182 konie to bardzo, ale to bardzo dobry wynik. W ogóle ta jednostka jest świetna i o dziwo muszę pochwalić skrzynię CVT. Nie jestem zwolennikiem takich przekładni, ale w Civicu jest chyba najlepsze CVT, jakim jeździłem. Nie wyje, symuluje biegi i sprawdza się naprawdę świetnie. Reakcja na gaz jest bardzo dobra, auto ma świetne osiągi, a skrzynia sprawdza się idealnie. Oczywiście przeciąga po obrotach przy pełnym bucie, ale w każdej skrzyni tak będzie, jak chcemy jechać agresywnie. A Civic z tym silnikiem aż się prosi o taką jazdę. Układ kierowniczy, zawieszenie i hamulce działają znakomicie, a każde kolejne kilometry Civiciem to przyjemność. Poważnie, no w moim odczuciu Civic prowadzi się najlepiej w klasie. Testowany egzemplarz miał też adaptacyjne zawieszenie, które mogliśmy utwardzić i co ważne, to ustawienie było zapamiętywane. To znaczy, że jak zgasiliśmy samochód i odpaliliśmy go ponownie po jakimś tam czasie, to ustawienia zostały. To mi się podoba. Jeszcze wracając do skrzyni, to właśnie mniejszy moment obrotowy jest spowodowany obecnością CVT, która nie przenosi dużych momentów. Ja wiem, że 240 Nm to nie jest duży moment, ale widocznie jakiś cel w tym konstruktorze mieli. W sumie to właśnie wadą CVT jedynie jest to, że nie przenoszą zbyt dużych momentów obrotowych, ale za to są niezawodne i ich praca jest prawie nieodczuwalna. Ale jak chcecie, to w podstawie jest świetna skrzynia manualna o 6 przełożeniach. Ma krótki skok lewarka i jest bardzo precyzyjna. A, i ma jeszcze jedną przewagę nad CVT. Prędkość maksymalną. Z manualem możemy lecieć 220 km na godzinę, a z CVT nasz maks to tylko 200 km na godzinę. Ot, taka ciekawostka. Pomimo obecności dwóch sporych rur wydechowych, Civic nie brzmi jakoś fenomenalnie na zewnątrz. Jest po prostu naturalnie i to w sumie szanuję. Ładnie i przyjemnie. W sumie w kabinie również Civic brzmi bardzo przyjemnie.
Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale Civic ma podwójny spoiler na tylnej klapie, z czego jeden dzieli nieco tylną szybę. Ale jak widzicie, widoczność do tyłu mocno na tym nie ucierpiała i w lusterku ładnie wszystko widać. Pora na spalanie. 182-konny Civic w mieście palił mi do 9 litrów. 9 to było przy energicznej jeździe, przy spokojnej schodziłem do 8 litrów. Na trasie przy 140 auto paliło mi około 6,5 litra, co uważam naprawdę za świetny wynik. Jadąc bardzo spokojnie, tak 90-100 km na godzinę, będziemy oscylować koło 4-4,5 litra. Pora więc na cennik. Podstawowy Civic z trzycylindrowym silnikiem 1.0 turbo o mocy 129 koni i manualną przekładnią kosztuje 78 200 zł. No, 73 200 zł, bo obecnie jest 5000 zł upustu. Dopłata do CVT to właśnie 5000 zł i ta skrzynia występuje zarówno z silnikiem 1.0, jak i z 1.5. Silnik 1.5 startuje od 114 300 zł, ale jest od razu w najwyższym, pełnym wyposażeniu Sport Plus. Poważnie, pełnym, czyli z wszystkimi systemami wspomagającymi jazdę i bajerami. A inna opcja to lakier czy jakieś dodatki jak bagażniki dachowe czy jakieś specjalne 18-calowe felgi. Poza tym mamy wszystko. Honda Civic z silnikiem 1.5 Turbo to w moim odczuciu najlepsza obecnie propozycja w tej klasie, czyli w klasie zwykłych kompaktów, do których nie zaliczam hot hatchy, bo to jest już w sumie taki pewien segment w segmencie. Oczywiście pomijam kwestię wyglądu, bo każdy ma inny gust, ale jeśli chodzi o osiągi, spalanie, jakość wykonania i przede wszystkim właściwości jezdne, to Civic jest genialny. Poważnie kawał świetnego auta.